Okej, cześć, witam Was serdecznie. Agnieszka z tej strony. Pomóż sobie sam. E, ja właśnie jadę na saunę, ale postanowiłam przy tej okazji e, zrobić film o aktywności fizycznej. Jak wybrać e, dla siebie najlepszą aktywność fizyczną, e, jak w niej wytrwać, e, jak sprawić, żeby ta aktywność stała się, e, stała się częścią naszego rytmu dnia, rytmu życia, żeby dawała nam energię, powera, dobre samopoczucie. Eee, Okej. Więc e, jeśli interesuje <laughs> Ciebie ten temat, to oczywiście zostań ze mną przez e, jakieś kilkanaście minut. E, Ja postaram się wytłumaczyć tak, jak to widzę z mojej perspektywy, z perspektywy otoczenia. Ja sama jestem instruktorem fitness i zostałam nim dopiero po trzydziestce, także to było z pasji, to było z potrzeby takiej właśnie aktywności, która do mnie pasuje, którą bardzo polubiłam. Natomiast wcześniej w ogóle tego nie znałam, tak? Więc, więc nie jest za późno naprawdę na nic i dla nikogo, żeby coś dla siebie znalazł, żeby poczuł się z tym super. Ja tu jestem jeszcze w mieście, więc już sobie wyjadę na taką inną drogę, spokojniejszą. E, Okej, więc e, jak to się stało, że zostałam tym instruktorem? Po prostu bardzo lubiłam chodzić na te treningi grupowe, natomiast przydarzyła się taka sytuacja losowa, że, no, że po prostu miałam dużo czasu, tak? Bo zostałam zwolniona z jednej pracy, z korporacji, siedziałam na zwolnieniu, nie, nie, nie znalazłam jeszcze drugiej. No i jakoś tak właśnie zrobiłam sobie kurs na tego instruktora i, i stało się, że, że kocham w ogóle to. Był nawet czas, gdzie byłam, gdzie prowadziłam swój klub fitness, natomiast w innym mieście, natomiast teraz tylko pracuję jako instruktor, ale to tylko z pasji, tylko dodatkowo. Jest to jedno z moich wielu zajęć, natomiast obserwuję na przykład w pracy u siebie, w innej <laughs> pracy, osoby, które siedzą przy biurku i na przykład często narzekają na, no nie tylko na bóle pleców, bo ból pleców to jest jakby taki standard dla osób, które pracują, które mają biurową pracę i nic nie robią poza nią fizycznego. Generalnie <laughs> zasada jest taka, że jeśli właśnie pracujesz przy biurku, to potrzebujesz później takiej bardziej dynamicznej, znaczy ja tak widzę ze swojej, ze swojej obserwacji, że potrzebujemy wtedy bardziej dynamicznej, bardziej dynamicznego wysiłku, gdyż no, siedzieliśmy bez ruchu prawie osiem godzin. Natomiast jeżeli ktoś ma pracę znowu fizyczną, gdzieś, nie wiem, na budowie, to on potrzebuje, to on wtedy potrzebuje masażu, stretchingu, tak, sauny na przykład, żeby jakby innych bodźców zupełnie, tak, żeby się zrównoważyć na koniec tego dnia. No dobra, ta aktywność. Okej, ja, że fitness to okej, poza fitnessem robię jeszcze dużo różnych innych rzeczy sezonowo czy okazjonalnie. Natomiast co nam to daje? <laughs> Tak, co nam daje ta aktywność? Już tam wspomniałam, że taką równowagę, tak, jeżeli mamy to, tą siedzącą, to potem musimy to zrównoważyć ruchem, żeby organizm się dobrze czuł, żeby było krążenie jak trzeba, żeby było, żebyśmy, nie wiem, żebyśmy też mieli energię do innego działania, tak, bo jeżeli jest taki sport jakikolwiek od rana, to my już na cały dzień <laughs> mamy dobrą energię. My już nie musimy się w ogóle o nic martwić, bo to już jest taki rytm, który nakręca z, w ogóle do działania innego, tak? Podejmujemy potem mnóstwo różnych decyzji, robimy dużo więcej, jeżeli od samego rana rozruszamy ten organizm. Nawet idąc pobiegać pół godziny, czy jakiś tam spacer z kijami. Więc tak to działa, że potem mamy tą dobrą energię. No dobra, no co nam daje jeszcze? <laughs> Dla mnie na przykład to jest rewelacyjny środek przeciwbólowy. Jeżeli, nie wiem, czasem, bardzo rzadko, bo ja generalnie nie miewam w domu ani tabletek przeciwbólowych, ani nic takiego. Natomiast może mi się zdarzyć ze dwa, trzy razy w roku, że poczuję jakiś ból głowy. Wtedy idę na trening i po, właściwie już po rozgrzewce, po kilku minutach zapominam o jakimkolwiek bólu, tak? Czy to jest jakby zadziałanie e, e, inaczej na e, innych bodźców dostarczamy wtedy do mózgu e, i mózg już zapomina w ogóle, że był jakiś ból. To samo też dotyczy to, nie wiem, bóli menstruacyjnych też. E, no chociaż e, kobiety jak, jak mają okres, może niekoniecznie w, w niektórych tam dniach e, E, w pierwszych zazwyczaj e, to niekoniecznie mogą, no więc kobiety jak mają okres, może niekoniecznie by chciały tak dynamicznie coś robić w tych swoich pierwszych dniach, ale myślę, że jakiś stretching, czy, czy coś w ogóle, nawet <laughs> chodzenie po schodach, czy spacer nie zaszkodzi, a pomoże. Eee, co nam daje ta aktywność jeszcze? Eee, daje nam takie poczucie, że robimy dla swojego ciała, organizmu coś dobrego, bo leżąc przed telewizorem i opychając się na przykład chipsami, to my nie mamy takiego poczucia. Czy oglądając serial Tasiemiec jakiś i y, któryś tam odcinek, my wtedy mamy poczucie mm, przeciwne, że, że my marnujemy czas i psychicznie to też to, to nie, nie wpływa na nas dobrze. My możemy czasem sobie pozwolić coś tam dla relaksu takiego obejrzeć, co nas buduje i co, co nam da coś, co wniesie nam cokolwiek do naszego życia. Ale myślę, że jak zrobimy jakiś sport, czy pójdziemy pobiegać, czy pójdziemy cokolwiek zrobić, popływać, to, to potem e, mamy to poczucie, że, że w ogóle jest świetnie, tak? Że, e, no, że zrobiliśmy coś, e, coś dobrego i <laughs> my sami mamy lepszy humor, ale też organizm jest nam wdzięczny za to, co może od razu nie widać, ale na pewno na dłuższą metę. Na, na pewno na dłuższą metę e, tak. Okej, co zrobić, żeby zacząć? Ja wiem, że są osoby, które myślą o tym, nawet gdzieś słyszały e, o jakichś zajęciach, czy może by chciały zacząć jakieś, nawet jakieś pływanie w jeziorze, natomiast ja nie wiem, jest coś takiego w społeczności, że, że trzeba, że dużo osób samo nie, nie zrobi, że musi mieć kompana albo w jakiejś grupie. No ja akurat nigdy z tym nie miałam problemu, natomiast wiem, że są osoby, które ano może słyszały, że jest jakieś tam zajęcia, że narzekają codziennie na kręgosłup, boli ten kręgosłup, natomiast słyszały, że w klubach fitness są takie treningi, ale one nie wiedzą, same nie pójdą, tu im godzina nie pasuje, zaraz jest oczywiście milion wymówek, że im nie pasuje, bo, bo coś tam, bo tak trochę podświadomie to, to robimy. Kiedyś tam w innym filmie powiem może, jak to działa, że, że tak naprawdę się boimy, bo, bo trzeba dużo jakby włożyć energii w tą motywację też, tak? Musimy najpierw sobie tak, taki cel postawić, po co my chcemy w ogóle to robić, nie? Wtedy już nam będzie odrobinę łatwiej, ponieważ jeżeli będziemy to robić, nie wiem, bo koleżanka idzie, albo ktoś nas wyciąga, albo jest taka moda, to my tego dla siebie nie robimy i tak naprawdę nie będziemy mieć takiego poczucia, że, że robimy coś dobrego, bo my na przykład idziemy dla towarzystwa, żeby ktoś, często tak jest, że ktoś nas wyciąga i my to robimy, żeby mieć tą relację, tak? Ale nie robimy tego dla siebie. I dlatego ważne jest, żeby odkryć, yy, odkryć tylko dla siebie coś. Nawet jak jest para, rodzina, to, to myślę, że każdy z jej członków powinien mieć jakąś swoją odskocznię. I to coś, ta odskocznia powinna jakby zgrywać się z naszym temperamentem, z naszym poczuciem, znaczy no z, z taką harmonią, tak? Żebyśmy mieli taką harmonię w życiu, tak? To jest właśnie po to potrzebne. Natomiast e, no, ja bym zachęcała osoby, które w ogóle myślą o czymkolwiek, ale nie, nie zaczęły jeszcze, czy, czy się boją, czy się wstydzą, czy nie wiedzą, czy, czy są, bo to chodzi o takie wychodzenie ze strefy komfortu trochę. Ktoś, kto miał to samo otoczenie, to samo środowisko, jedną pracę, jedno mieszkanie, wciąż przebywa w gronie tych samych osób, wciąż robi te same rzeczy powtarzalne. Praca, dom, telewizja, zakupy, na przykład, nie, kościół, to jemu bardzo trudno jest w ogóle wprowadzić do swojego życia cokolwiek nowego, bo on już ma te swoje rytuały, te swoje przekonania i takim ludziom bardzo trudno, dlatego trzeba najpierw zwolnić miejsce, miejsce, żeby mieć ten czas wolny, żeby go móc właśnie przeznaczyć na tą nową aktywność. Żeby zwolnić miejsce, no to trzeba z czegoś zrezygnować, tak? Czyli trzeba się oduczyć, że jak na przykład ogląda się telewizję zawsze, na przykład mamy nawyk, nie? Wchodzimy do domu z pracy, tym bardziej, że teraz przecież te telewizory są ogromne, mieszkania są w ogóle robione w, w blokach, tak, na osiedlach, że jest salon w, w, i jest od razu ściana pod wielki <laughs> telewizor przystosowana. I jak się wraca z tego domu, z tej pracy do domu, to właśnie jest najczęściej tak, że, że włącza się telewizor i, i to co? To już nam w ogóle zabiera tak naprawdę taki kreatywny czas, nie? Bo mo- moglibyśmy coś zrobić, gdzieś pójść, czy nawet ugotować coś dobrego, to, to jakby przyzwyczailiśmy się do tej telewizji. Coś tam zazwyczaj powtarzalnie się codziennie też w niej odgrywa i to oglądamy. Czy oglądamy wiadomości, których nawet jakbyśmy nie oglądali, to i tak się dowiemy od innych ludzi, czy, czy, czy z internetu to, co jest najważniejsze. Czyli myślę, że, że z tego <laughs> można by było zrezygnować najłatwiej. Znaczy może nie najłatwiej, ale e, najmniejsza strata by była z tego powodu, tak? Jeżeli e, właśnie telewizję, czy jakieś wiadomości, e, czy nawet zakupy długie, tak? Bo można się tak zorganizować, że zakupy robimy bardzo szybko. E, możemy sobie to wszystko zaplanować i bardzo szybko i zorganizowanie. No właśnie jadę <laughs> objazdem. Nie znam drogi prawie, ale okej. Okay. Dobra, bo jak już znajdziemy ten czas, bo to jest tak naprawdę wprowadzenie nowego nawyku. Ale może powiem, że okej, znaleźliśmy ten czas, zdecydowaliśmy się, no ja z, z racji tego, że, że, że ten klub, że ten fitness jest w moim życiu jakby obecny w, w dużej części, to, to powiem na przykładzie klubu fitness. Jest powiedzmy pani, która ma około pięćdziesiąt lat, jest trochę otyła, jest trochę otyła. No i słyszała i może by nawet poszła, ale no, ma, ma jakieś tam swoje blokady, że się może wstydzi, że nigdy nie była, być może nie wie nawet się w co ubrać, tak? I, i właśnie takie osoby powinny po prostu przyjść i się zapytać, tak? Przyjść, zapytać się na recepcji, w klubu, w klubie, który jest najczęściej bardzo blisko nich, bo to najlepiej jest, jak to miejsce jest przy domu albo przy pracy, żeby od razu można było, żeby nie już tam czasu na tą logistykę nie tracić. I zapytać się, jakie są zajęcia, do jakiego instruktora na początek, bo to jest w sumie dosyć ważne, dlatego że jeżeli się nie zapytają, to mogą trafić po prostu do, do zaawansowanej jakiejś grupy, yy, gdzie się zniechęcą tylko, tak? Że, że najpierw powinny w ogóle pójść powiedzieć, że myślą o tym, chcą coś zacząć, nie wiedzą co. No więc zaczynamy, idziemy, pytamy się, dowiadujemy, możemy sobie podpatrzeć w internecie, na YouTubie są różne przecież ćwiczenia, możemy już mniej więcej wiedzieć, jak, on, jak to wszystko wygląda.
żeby, no, no, żeby nie iść tak zupełnie zielonym, bo może to nam pomóc, nie? Bo a, to już to takie ćwiczenie e, widzieliśmy gdzieś tam, to już łatwiej potem e, no, zrobić je, tak? Oczywiście myślę, że strój to w ogóle tutaj nie ma znaczenia, że po prostu należy ubrać się wygodnie. Generalnie uważam, że przywiązywanie w tych czasach wagi do stroju przeszło już wszelkie granice, bo produkują już skarpetki inne do biegania, inne do jeżdżenia rowerem, inne do, do każdej dyscypliny sportu są w ogóle inne skarpetki i inny strój. I, i ja na przykład też chciałam e, <laughs> akurat w sklepie dla, dla biegaczy, bo też się takie potworzyły specjalistyczne, przechodząc dla, do sklepu, przy, przy, koło sklepu dla biegaczy, weszłam tam na moment, e, właśnie, bo wpadła mi w oko jakaś tam koszulka. Mówię, a będę fajną miała na fitness. E, no i pan mówi, ale to nie jest na fitness w tym sklepie. I ja sobie tak myślę, ludzie zwariowali, <laughs> naprawdę ludzie zwariowali. Bo to naprawdę nie ma żadnej różnicy. Tak naprawdę. Kiedyś było po prostu jeden strój do wszystkiego i, i, i dawało się radę, a teraz jest jakiś przerost z formy nad treścią i w ogóle myślę, że to jest naprawdę niepotrzebne. Że kupując koszulkę do tenisa czy do biegania, ona się nada i na rower, i na fitness, i na spacer. <laughs> Także, także tutaj nie, nie przejmujmy się, że, że nie mamy stroju akurat do tej dyscypliny. Bo uważam, że, no, że, że to jest w ogóle niepotrzebne. Nie? Że to jest niepotrzebne zamartwianie się z rzeczą, która jest kompletnie nieistotna, tak? Bo tak naprawdę my, my nie myślimy o innych, jak ktoś nas odbiera, tylko co my dobrego zrobimy dla siebie, tak? To, to jest najważniejsze. Tak samo, żeby pójść popływać, to, <laughs> to naprawdę e, mieszkając jeszcze blisko jeziora, e, to naprawdę e, niewiele potrzeba, <laughs> tak? Jest super pogoda, woda jest ciepła i tak naprawdę przez wiele miesięcy w roku e, można sobie popływać i zrobić coś dla siebie dobrego. E, Wracając jeszcze na chwilę do tych e, właśnie strojów, bo, bo to, że, że są już do wszystkiego oddzielne, to jest tak naprawdę jakieś tam marketingowe zagranie, które no, no wiadomo, że większa produkcja, większa sprzedaż. I tak naprawdę ja nie, nie ulegam reklamom. Ja, ja oczywiście to jest nieuniknione, żeby tam którejś reklamy nie posłuchać w radiu, jak się jedzie, czy żeby jej, jak się nawet przez chwilę ogląda telewizję, żeby na nią nie trafić. Natomiast no, ja się nie sugeruję, nie? Ja jakby patrzę, co ja lubię, jakie kolory do mnie pasują i, i, i bardziej funkcjonalnie patrzę pod kątem funkcjonalności tej rzeczy, niż pod kątem, czy ona jest aby odpowiednia do tej dyscypliny sportu, <laughs> którą ja chcę uprawiać, tak? Albo rower. No, ja na przykład roweru używam na co dzień do sklepu, na, na fitness, do pracy. Taki po prostu rower z koszykiem, którego ja nie przypinam nawet. On nie jest oczywiście jakiś super drogi, ale też nie skupiam już tej uwagi, że mi go ktoś zaraz ukradnie, bo ja znam bardzo wiele osób, które non-stop <laughs> pilnują swoich rowerów. Nie wyjdą tu, nie, nie pójdą tam, tylko jak już wyszły na rower, to już tylko taki kawałek od punktu A do punktu B i muszą, jakby blokują sobie przestrzeń, bo blokują sobie w ogóle inne rzeczy, inne przyjemności z tym związane. Pilnując tego roweru <laughs> ciągle, przypinając, sprawdzając, czy go ktoś nie ukradł. I dlatego też pod, pod tym kątem mówię, że, że to naprawdę, żeby zacząć <laughs> jeździć na rowerze, to nie trzeba go kupować za ileś tysięcy, żeby go potem pilnować. I żeby to była dla nas, nie wiem, najbardziej wartościowa rzecz, której będziemy pilnować jak oka w głowie, bo, bo to się w ogóle mija z celem, po co ten rower jest, tak? Jak jeździmy, jak mamy ochotę, to, to wykorzystujmy to do tego, żeby jak najczęściej z tego sprzętu korzystać. Zabierajmy rower na wakacje w ogóle, jak teraz po Polsce w pandemii się zazwyczaj jeździ, no bo za granicę to tak nie, niekoniecznie jest komfortowo z, z poczuciem, że nie wiadomo, czy nie będzie właśnie kwarantanny i tak dalej. No to czemu nie wziąć roweru, czy nawet nie wypożyczyć gdzieś tam na miejscu? Wtedy dużo więcej zobaczymy i, do, i no bo nie dojdziemy w, w ciągu jednego dnia czy kilku godzin, nie obejdziemy jakiegoś nowego miejsca e, wszędzie, i, a właśnie rowerem można dojechać e, i zobaczyć bardzo, o dużo wie, wiele, o wiele więcej, tak, tak, takie mam zdanie, bo, no bo tak <laughs> robię i, i odkąd zaczęłam podróżować zabierając rower, to, to uważam, że dużo więcej widzę. <laughs> Dużo więcej wiem pewnie, też dlatego.
E, I jestem w stanie nawet podjechać gdzieś dalej, nawet nad morzem jak się jest, to podjechać gdzieś dalej, gdzie nie ma tłumów na plaży, gdzie jest taki relaks, gdzie można się rozciągać, można się zdrzemnąć, gdzie nie ma w ogóle ludzi. Można właśnie znaleźć takie miejsca i po takim właśnie dniu spędzonym nad morzem, gdzie, gdzie nie ma tłumów, wtedy dopiero mózg nas od, nam odpocznie, a nie, że jest, e, e, że leżymy, gdzie jest przy wejściu jakimś głównym na plażę, gdzie jest parawan koło parawanu, gdzie ludzie, nie wiem, krzyczą, każdy słucha innej muzyki, e, piją alkohol i, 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 i taki z tego wypoczynek, że, że lepiej w ogóle nie wychodzić wtedy <laughs> chyba z domu, tak? No ale to każdy już sobie sam powinien jakby zdefiniować, co lubi, co mu, co jemu jest potrzebne, tak? No mnie jest akurat bardziej potrzebny spokój, gdyż ja żyję raczej bardzo dynamicznie, prowadzę też dynamiczne treningi, więc ja potrzebuję wakacje odpoczynku albo jazdy rekreacyjnej rowerem, nie tak, że po sto kilometrów czy po pięćdziesiąt dziennie, jak niektórzy potrzebują. Być może potrzebują, jeśli mają biurową pracę i siedzą tylko, tak? No ja, ja równoważąc swój rytm, nie potrzebuję aż takich weekendów z rowerem, żeby jeździć po tyle kilometrów. Ale każdy sobie sam wybiera i też chcę zwrócić uwagę, już właściwie kończę, na takie pułapki. Pułapką jest to, że jak już wpadniemy w jakąś aktywność, to to nam może przysłonić życie. Bo jest też taki jeden aspekt, że to jest taka ucieczka trochę przed traumą, że to nam daje jakąś ulgę na początku. O traumach może tam kiedyś będzie, bo, bo też bardzo dużo weszłam w ten temat i bardzo dużo na ten temat wiem i jeszcze się douczam, więc, więc w jakiejś tam przyszłości będzie film o, o traumach. Natomiast to jest ucieczka, e, która jakby mamy takie odreagowanie, ulgę, nie? Od, od emocji tak naprawdę. E, jeżeli to wygląda tak, że my cały czas uciekamy, od, uciekamy na przykład od kogoś bliskiego, czy od zmierzenia się z jakimś problemem w ten sport i staje się to takim nałogiem, że my świata nie widzimy, że my e, tak naprawdę e, obserwuję panów tutaj głównie, no chociaż kobiety też, że oni od triatlonu do triatlonu, od biegu do biegu, że cały rok wyznaczają sobie tylko nowe e, te wyzwania i to jest dla nich już styl życia, ale taki, że oni e, świata poza tym nie widzą, bo, bo nie wiem, Są skupieni na tym triatlonie, to nawet jak są samotni, czy są, nie wiem, w trakcie rozwodu, czy no, oni nikogo nie zauważają. Oni są skupieni na tej aktywności, bo, bo, bo wiem, że to jest dla nich ulga na traumę, ale to nie rozwiąże ich problemu, więc nie warto się skupiać na jednej rzeczy, na jednej dyscyplinie, tylko jakby warto sobie równoważyć to życie tak, aby było w nim miejsce na wszystko, tak? Bo żeby się czuć szczęśliwym, to nie wystarczy jakby załatwić sobie jednej części, tylko musi być, musi ze sobą grać i musimy znaleźć czas na wiele aspektów życia. I jeszcze o czasie, bo wiele <laughs> osób mówi, że nie ma czasu, że to jest taka pierwsza wymówka. No myślę, że każdy ma tyle samo czasu. I są ludzie, którzy robią tyle rzeczy, mnóstwo różnych aktywności, mnóstwo różnych zajęć, prac dodatkowych, czy, czy mają swoje, swoje blogi, mają różne szkolenia. Ja też już zauważyłam, że, że mogę robić coraz więcej, bo tak się wytrenowałam, że te rzeczy, które kiedyś były dla mnie powiedzmy trudne, to teraz już są robione automatycznie. Tak samo się buduje nawyki takie zdrowe, nie? Że, że one się potem, najpierw jest problem, żeby w ogóle w nie wejść, blokuje się nasza podświadomość, natomiast potem to jest taki automat, że my się już nad tym nie zastanawiamy, tylko robimy. Już i wtedy jak już robimy coś automatem, to zwalnia się <laughs> miejsce na kolejną rzecz, tak? Na kolejną aktywność, na kolejną pracę i wtedy naprawdę możemy ogarniać coraz więcej rzeczy, coraz więcej e, czytać, coraz więcej mieć tego czasu, e, coraz, coraz szybciej pracować <laughs> też, tak? Czyli jak nauczymy się koncentrować na, na, na naszej pracy, tak żeby, żeby, żeby ją wykonywać bardzo efektywnie i szybko, to wtedy zostaje nam dużo więcej czasu na ten czas wolny, na inne rzeczy, na inne aktywności. Także myślę, że każdy powinien sobie coś znaleźć, bo, bo to jest bardzo dobre. Miejmy przekonanie, że robimy to dla siebie, nie patrzmy na innych ludzi, że koleżanka nasza to chodzi na to i mnie wyciąga na to, to ja też pójdę na to i robię to z niechęcią, tylko dla towarzystwa. Nie idźmy w tą stronę. <laughs> Idźmy w tą stronę, że, że co ja chcę dla siebie, co mi jest potrzebne i z czym ja się będę dobrze czuć.
z czym ja się będę dobrze czuć. Także ja życzę dużo słońca, dużo siły i energii właśnie na te aktywności, które tak naprawdę też to wywołują, tak? Że potem mamy też więcej, więcej siły, więcej energii do innych rzeczy. I myślę, że, że to tyle. Jeśli film Ci się podobał, zostaw lajka, podziel się nim z innymi, udostępnij go. Możesz też subskrybować mój kanał. Ja co prawda <laughs> dopiero zaczynam, ale będą filmy na pewno jeszcze inne, żeby, żeby nic nie przegapić, to, to zachęcam Cię do subskrypcji. Pozdrawiam, cześć!